Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cykl Na Tapecie. Kontynuujemy ten fajny moim zdaniem cykl, który podsumowuje wszystkie kluby piłkarskie Ekstraklasy po rundzie jesiennej sezonu 24/25. Już mamy całe podium podsumowane. Lech Poznań, Raków Częstochowa i mistrz Polski Jagiellonia Białystok. Dzisiaj przed Wami i przede mną podsumowanie warszawskiej Legii. No i lecimy z tematem warszawskiej Legii i tak jak w przypadku poprzednich klubów, tutaj garść statystyk, jeżeli chodzi o warszawski zespół. W tym sezonie Legia Warszawa zajmuje czwarte miejsce, 18 spotkań, tak jak wszyscy rozegrała, 32 punkty zdobyte w tym sezonie, co daje przelicznik niespełna 1,8, 1,7, 1,77 punktu na mecz. Tak to wygląda statystycznie. Równe 50% to są zwycięstwa, 9 zwycięstw, 5 remisów i 4 porażki, 22 to porażki, 20 niespełna 8 to remisy. Tutaj nie będziemy się rozdrabniać. Dwie rundy w Pucharze Polski zagrała Legia, oczywiście jedną rundę opuściła, miała tych meczów mniej niż zdecydowana większość poprzez to, że kwalifikowała się do Europy i tutaj zespół z Warszawy zagrał dwa spotkania wyjazdowe w Legnicy i z ŁKS-em, dwa spotkania wyjazdowe z pierwszoligowcami, ciężki mecz w Legnicy, wygrany 2-1, gol Luquinhasa zadecydował o zwycięstwie i pewne, łatwe zwycięstwo nad ekipą Jakuba Dziółki 3-0 w Łodzi, pewne zwycięstwo. Legia w kolejnej rundzie, już w tej fazie bardzo mocno decydującej o bliskim awansie i otarciu się o finał Pucharu Polski zagra z mistrzem Polski Jagiellonią Białystok. Będzie to najciekawsza para w 2025 roku tego sezonu, jeżeli chodzi o tę fazę Pucharu Polski. W lidze, zobaczcie tutaj ciekawa statystyka, najwyższe zwycięstwo i najwyższa porażka Legii to takie same wyniki, 5-2 i 2-5. Były zwycięstwa trzema bramkami, między innymi z Zagłębiem w Lubinie 3-0, no ale jednak najwięcej strzelili bramek i w tym najwyższym zwycięstwie strzelili bramek Motorowi. To było to spotkanie w środku sezonu około, gdzie Motor jeszcze nie był tak niezły, tak mocny, tak równy i Legia to spotkanie z, no też po ciężkim meczu, bo tam różny był wynik, był remis, była porażka w pewnym momencie, ale Legia odjechała Motorowi, wygrała na Łazienkowskiej 5-2 i też takie spotkanie w środku sezonu, w końcówce w sumie tej rundy jesiennej, zwycięstwo Lecha w Poznaniu 5-2, do przerwy równy mecz, raz Legia, raz Lech, 2-2, ale po przerwie odpalili poznaniacy i wygrali to spotkanie 5-2, zasłużenie i te wyniki. Sporo strzelali i sporo się działo w meczach Legii, sporo takich ciekawych meczów, 5-2 z Lechem, 5-2 z Motorem, 3-2 z Cracovią, 3-0 z Zagłębiem, sporo tych meczów, gdzie w meczach właśnie warszawskiej Legii działo się wiele, było sporo goli i to też trzeba docenić, że te mecze Legii oglądało się fajnie.
Jeżeli chodzi o statystyki domowe, Legia u siebie 6 zwycięstw, remis i 2 porażki. Jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, z 9 spotkań wyjazdowych, 1/3 tylko 3, 36 strzelonych goli w tym sezonie, równe 2 gole na mecz strzela Legia, statystycznie oczywiście, i 23 stracone. Legia jest najbardziej i najlepiej skuteczną drużyną w tym sezonie obok Cracovii. Obydwa zespoły mają po 36 strzelonych goli. Lecimy dalej. Najlepsi strzelcy, oczywiście zawsze tutaj ten cykl. I to jest taka właśnie ciekawostka. Tutaj też możemy właśnie podsumowywać sobie piłkarzy, którzy grają dla danego zespołu i prezentują najwyższą formę, jeżeli chodzi o asysty i strzelców. Najlepsi strzelcy, no mamy takich czterech. Najlepszym strzelcem Legii jest Bartosz Kapustka, 7 goli, to oczywiście nie wszystkie z akcji były rzuty karne, między innymi ostatni karny z Zagłębiem strzelony, to był jego 7. gol. Po 4 gole mają Rafał Augustyniak, Marc Gual i Ryoya Morishita. Tak więc tutaj statystycznie mamy Polaków, mamy Hiszpana i Japończyka. Jeżeli chodzi o najlepszych asystentów, Ruben Vinagre, zawodnik z Portugalii, zaliczył 5 asyst, 5 najbardziej celnych podań, które zakończone zostały finalizacją i golem. Po 3 asysty mają Kacper Chodyna, powracający do Legii po kilku sezonach Brazylijczyk Luquinhas i oczywiście Paweł Wszołek. Tak to wygląda statystycznie. No warto zauważyć, że tutaj problemem Legii, jeżeli chodzi o strzelców i asystentów, są napastnicy, no bo jedynym napastnikiem tutaj w tej rzeszy zawodników, a jest ich kilku, nie więcej niż 5, jest tylko jeden napastnik. Jest to Marc Gual, który strzelił w tym sezonie jako napastnik w lidze oczywiście, bo tych goli troszeczkę było więcej licząc Europę i Puchar Polski. Marc Gual strzelił w lidze tylko 4 gole, więc to też pokazuje, że tutaj Legia ma jakieś deficyty i pole do poprawy. No i kolejna tablica, moje plusy i minusy, takie plusy i minusy, jeżeli chodzi o moją ogólną, gdzieś tam moje podsumowanie ogólne warszawskiej Legii, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, tutaj też to jest takie pozytywne i też negatywne wyciąganie takich może nie daleko idących wniosków, ale gdzieś tam podsumowanie, co można by było zrobić lepiej, a co fajnie wygląda. No i jak zawsze zaczynamy z klubami od plusów. Znakomita ofensywa, tu o tym mówiłem, słuchajcie, to jest 36 strzelonych bramek w piłkarskiej ekstraklasie. No ale też warto powiedzieć o Lidze Konferencji. Legia Warszawa, jeżeli chodzi o fazę grupowo-ligową, była czołowym zespołem w Lidze Konferencji, jeżeli chodzi o strzelane bramki. Piłkarze z Warszawy strzelili w fazie grupowo-ligowej aż 13 goli. Tylko Chelsea, tylko Fiorentina i Cercle Bruges strzelało więcej goli w Lidze Konferencji. Tak więc czołowa ekipa Ligi Konferencji i najlepsza ekipa, jeżeli chodzi o Ekstraklasę razem z Krakowem, jeżeli chodzi o ofensywę.
I to też troszeczkę jest zakłamywanie rzeczywistości, bo znakomita jest ta ofensywa, ale jednak cały czas tego napastnika solidnej dziewiątki brakuje. Bardzo dobra gra w Europie, no tak, Legia nie grała w eliminacjach do Ligi Mistrzów, Legia nie grała w eliminacjach do Ligi Europy, bo nie zajęła wysokiego miejsca, nie była mistrzem, nie była zwycięzcą Pucharu Polski, ale zagrała w eliminacjach do Ligi Konferencji, poradziła sobie ze swoimi rywalami bez problemu i awansowała do fazy ligowej, zajęła w niej miejsce w pierwszej ósemce, zagra w 1/8, będzie odpoczywała w tej jednej rundzie i to też jest pozytywne, tak więc tutaj jest duża szansa na powtórzenie minimum wyniku Lecha Poznań i dojście do ćwierćfinału Ligi Konferencji. To jest bardzo pozytywne i uważam, że to była bardzo dobra gra w Europie. Jeżeli ktoś oglądał poprzedni odcinek z Jagiellonią, ja tam napisałem dobra gra w Europie, bo te eliminacje jednak o Ligę Mistrzów czy Ligę Europy zostały delikatnie zaprzepaszczone przez Jagę. Tutaj Legia zrobiła wszystko, co mogła najlepiej. Oczywiście była porażka z Lugano czy porażka z Djurgårdens w ostatnich dwóch kolejkach, ale one o niczym nie zadecydowały, bo Legia i tak zajęła miejsce w tej ósemce w fazie grupowo-ligowej z ponad 30 drużyn na poziomie europejskim, więc zdecydowany plus. Kolejnym plusem jest granie na trzech frontach, czyli kazus Jagiellonii, prawda? Walczymy o Mistrzostwo Polski, 6 punktów straty do Lecha, walczymy o Puchar Polski, mecz z Jagiellonią o decydującą fazę Pucharu Polski, no i oczywiście Liga Konferencji 1/8 już na dziś w 2025 roku wiosną. To też jest zdecydowanie pozytywne i też trzeba liczyć i rozpatrywać to w kontekście pozytywów odnośnie zespołu z Warszawy. Forma poszczególnych piłkarzy, no tutaj te statystyki pokazują jednoznacznie, no znakomicie grali Kapustka, znakomicie Gual, Morishita, dobrze do zespołu wniósł dużą, dobrą cegiełkę Kacper Chodyna, powracający Luquinhas, Ruben Vinagre, 5 asyst, bez gola oczywiście w piłkarskiej ekstraklasie, ale na pewno tutaj zdecydowanie swoje przebłyski miał Radovan Pankov, młody Ziółkowski, prawda, Steve Kapuadi ustabilizował gdzieś tą formę średnio dobrą. Paweł Wszołek miał różne momenty, ale myślę, że też będziemy oceniać na plus i tutaj zdecydowanie jest kilku zawodników, którzy trzymali zdecydowany poziom i myślę, że trzeba to rozliczyć w kontekście tę formę poszczególnych piłkarzy na plus. Oczywiście tym liderem tego zespołu całą tę rundę wiosenną był, przepraszam, jesienną był Bartosz Kapustka, który praktycznie od deski do deski zagrał wszystko warszawskiej Legii i co najważniejsze w kontekście Bartka, który był takim w cudzysłowie kontuzjogennym piłkarzem, zagrał te pół roku w Ekstraklasie, w europejskich pucharach bez urazu. Przejdźmy do minusów. Mecze wyjazdowe, ja o tym już mówiłem, na 9 spotkań w Ekstraklasie wyjazdowych z tych 18 Legia wygrała 3 na wyjeździe, z tych 9 wyjazdowych wygrała 3. Tutaj jest pole do poprawy, bo jeżeli zespół z Warszawy chce walczyć o Mistrzostwo Polski po kilku latach banicji, które to mistrzostwo nie dociera do Warszawy, muszą piłkarze Legii zdecydowanie poprawić wyjazdy. Dość powiedzieć, że to zwycięstwo z Zagłębie było dopiero trzecim w tym sezonie zwycięstwem wyjazdowym. Tak po 17. kolejce Legia miała tylko dwa takie wyjazdowe zwycięstwa. Tutaj trzeba niestety albo istety dla warszawskiej Legii zdecydowanie to poprawić. Osoba Jacka Zielińskiego, no i transfery, prawda? No i te transfery, tak się zastanawiamy, na plus oczywiście, jeżeli chodzi o lato, Vinagre, na plus Morishita, który podpisał kontrakt, jest wykupiony, Luquinhas na taki mały plus i na taki plusik z czwórka z minusem, czwórka z plusem Kacper Chodyna, prawda? Ale było kilku piłkarzy, którzy zawiedli moim zdaniem, jeżeli chodzi przede wszystkim Jean-Pierre Nsame, przede wszystkim Alfarela. No na pewno to byli zawodnicy, którzy gdzieś zawodzili, na pewno Claude Goncalves, prawda? Tutaj też zdecydowanie trzeba jasno powiedzieć, że ci piłkarze zawiedli moim zdaniem kibiców i też obserwatorów, bo ci piłkarze mieli wnieść dużo jakości, jeżeli chodzi o warszawski zespół i nie tylko tu mówimy w kontekście Europy, ale przede wszystkim mówimy w kontekście piłkarskiej ekstraklasy, bo Legia musi i chce zdobyć Mistrzostwo Polski, tak jak powiedziałem, po kilku latach, a jednak brakowało tej jakości i zdecydowanie. Maxi Oyedele, no tu też bądźmy szczerzy, to jest transfer chłopaka, który zadebiutował w reprezentacji kilka tygodni temu u Michała Probierza, później był uraz. Też myślę, że na razie nie będziemy rozpatrywać go w kontekście pozytywnym. Osoba Jacka Zielińskiego, no właśnie, no bo ten człowiek jest od kilku sezonów odpowiedzialny za transfery u boku Dariusza Mioduskiego. Tutaj też pewnie włodarz będzie musiał się zastanowić. Najprawdopodobniej z tego, co niesie się z Warszawy, najprawdopodobniej Jacek Zieliński jeszcze zostanie na kolejną rundę jako dyrektor sportowy warszawskiej Legii. No i taki minus, który wyciągnięty przeze mnie jest, myślę, że to jest jednoznaczny minus, obsada bramkarza. Słuchajcie, w ostatnich kilku sezonach, w ostatnich kilku latach trzech bramkarzy Legii to byli Dominik Hładun, który wrócił już do Lubina, podstawowym bramkarzem był Kacper Tobiasz, a ostatnie tygodnie w Legii jako jedynka z powodu kontuzji Tobiasza był Gabriel Kobylak, były bramkarz Radomiaka, notabene zawodnik, który w tamtym sezonie zaliczył swojego gola w piłkarskiej Ekstraklasie w Krakowie w meczu z Puszczą. I tutaj ta obsada bramkarza, jeżeli chcesz być lepszy, jeżeli chcesz walczyć o trofea w Ekstraklasie, w Pucharze Polski i gdzieś tam ocierać się o coś fajnego w Lidze Konferencji, musisz tego bramkarza mieć na najwyższym poziomie. No i niestety tutaj patrząc na Ekstraklasę i na stracone gole, to są 23 stracone gole, zdecydowanie więcej od Lecha, Rakowa, więcej od Górnika, więcej od Pogoni Szczecin, więcej zdecydowanie od Piasta, który jest 11 o 5 goli, minimalnie mniej od Stali Mielec, która jest 13, minimalnie mniej od Puszczy, a nawet od Zagłębia, który jest 14, Legia traci tylko 4 gole mniej. To też moim zdaniem miało wpływ forma i przede wszystkim jakość bramkarzy warszawskiej Legii w tym sezonie, bo i Tobiasz, i Kobylak niestety nie są moim zdaniem topowymi bramkarzami. Gdzieś ta forma jest na poziomie średnim. Mają dobre mecze, ale też przeplatają te mecze niestety przeciętnymi, a czasami nawet słabymi występami, co w kontekście Legii nie ma prawa się zdarzać regularnie. To są plusy i minusy. No i tutaj oczywiście podsumowania, oceny, oczekiwania. Mieliśmy w pierwszym odcinku wuja Wojtka, widza i Discordowicza i tutaj w czwartym odcinku mamy Pixela, Ksaweriusza Pixela i jego ocena. Ale najpierw moja ocena Goncalofeio. Zdecydowanie numer 5, liczba piątka, dostaje ocenę piątkę, zieloną piątkę warszawskiej Legii dostaje Goncalofeio. No trzeba jasno powiedzieć, Legia jest w grze o mistrzostwo, już to powtarzam, gra w 1/8 Ligi Konferencji i gra z Jagiellonią w Pucharze Polski o to, żeby naprawdę być blisko nawet finału i po kilku sezonach zdobyć trofeum, jeżeli chodzi o Puchar Polski do stolicy. Tak więc tutaj zdecydowana piątka. Czego zabrakło, żeby dać notę pełną 6 na 6, jeżeli chodzi o tenera Feio? Myślę, że kilku punktów, przede wszystkim tych wyjazdowych, bo gdyby Legia dzisiaj miała punkty na poziomie Lecha, może na poziomie 40-39 punktów, myślę, że Goncalofeio dostałby tą szóstkę. Też nota powinna być delikatnie jeszcze obniżona za to, co Portugalczyk wyprawiał w pewnej fazie tego sezonu, jeżeli chodzi o ławkę, jeżeli chodzi o zachowanie w stosunku do sektora kibiców Brøndby Kopenhaga, pamiętamy jego gesty w stosunku do fanów z Danii, jeżeli chodzi o mecze Ekstraklasy w stosunku do sędziów, żółte kartki, gdzieś odsyłanie na trybuny, to wszystko nie powodowało dobrego wizerunku, jeżeli chodzi o kierownika i szefa tego zespołu, ale potem gdzieś ta taka forma na ławce trenerskiej Legii Goncalofeio się na szczęście ustabilizowała, choć ostatnio gdzieś tam dziennikarze piszą wczoraj i dzisiaj, że znowu jakieś są scysje między właścicielem klubu Dariuszem Mioduskim i trenerem. Nie wiem, na ile to jest prawda, więc nie będę się do tego odnosił. Moja ocena kibica, obserwatora z boku tego, co dzieje się w Warszawie, daje na 6 notę Goncalofeio piątkę. No i co Pixel ocenia, jakie oczekiwania ma względem rundy wiosennej, jeżeli chodzi o Legię? I mówi tak. Chciałby, żeby był ćwierćfinał Ligi Konferencji, mistrzostwo lub wicemistrzostwo, czyli oczywiście europejskie puchary muszą być. Wygrana Pucharu Polski jest duża szansa, jeżeli Legia przejdzie Jagiellonię, bo praktycznie już nie będzie nikogo z topu. Nie ma Lecha, nie ma Rakowa, nie będzie Jagiellonii, nie będzie Cracovii, więc Legia będzie miała otwartą ścieżkę do samego finału na Narodowym. No i piszę tutaj o wzmocnieniach, wzmocnienie klubu zawodnikami pasującymi do koncepcji Goncalofeio na Legię, prawda? Czyli taką, jaką ma koncepcję Goncalofeio na Legię, żeby takich zawodników ściągnął, prawda? Kilku zawodników na pewno jest do odstrzału. Ja tutaj myślę, że nie spalił się totalnie nsame, nie wiadomo, co będzie z Gonçalvesem, Alfalerą czy kilkoma innymi zawodnikami. Oczywiście jest też taki zawodnik jak Tomas Pekhart, rocznik 89, w przyszłym roku 36 lat. Myślę, że jego czas w warszawskiej Legii, jak nie dobiega końca po tym sezonie, to zdecydowanie dobiegł końca nawet po rundzie jesiennej. Więc tutaj tak Pixel ocenia to względem siebie, względem jakichś swoich przekonań co do rundy wiosennej warszawskiej Legii. No trzeba sobie jasno powiedzieć, że celem warszawskiego zespołu będzie zdobycie mistrzostwa, no i dojście i jeszcze przejście przynajmniej tą jedną rundę w europejskich pucharach i dotarcie do ćwierćfinału. Wiemy, że jeżeli Legia zagrałaby w ćwierćfinale Ligi Konferencji, może trafić naprawdę na fajnego rywala. Jest Fiorentina, jest portugalski Guimarães, jest przede wszystkim Chelsea Londyn i jeszcze dwie, trzy fajne ekipy, z którymi my jako kibice moglibyśmy obejrzeć świetne widowisko przy Łazienkowskiej i w rewanżu. No i to była warszawska Legia w cyklu Na tapecie numer 4, zespół numer 4 po rundzie jesiennej sezonu piłkarskiej Ekstraklasy. Zmierzamy w głąb tabeli, w głąb takiej powoli szarej rzeczywistości środka tabeli. Przed nami będzie Cracovia, zespół z piątego miejsca, zespół trenera Dawida Kroczka. Dziękuję bardzo, trzymajcie się ciepło w ten przedświąteczny, zwariowany czas. Trzymajcie się, hej.